Marnotrawstwo żywności to bardzo poważny problem dwudziestego pierwszego wieku. Szacuje się, że Polacy wyrzucają pięć milionów ton jedzenia rocznie. A tak nie musi być. Jednym ze sposobów jest umiejętne i świadome kupowanie oraz właściwe przechowywanie.
Napis najlepiej spożyć przed lub najlepiej spożyć przed końcem określa datę minimalnej trwałości. Po jej upływie prawidłowo przechowywany produkt może stracić pewne walory, jednak jego spożycie po tej dacie nie odbije się niekorzystnie na naszym zdrowiu. Napis należy spożyć do to już zupełnie inna sprawa. Oznacza termin przydatności do spożycia, po upływie którego zjedzenie produktu może powodować groźne konsekwencje zdrowotne. Sformułowanie to dotyczy najczęściej świeżych produktów.
Nasza wiedza na temat oznakowań produktów to jeden z kluczy do niemarnowania żywności. Świadome zakupy i wykorzystanie jedzenia ograniczą wyrzucanie go do śmieci.